Także już witajcie, jestem MWDJ, to jest kolejny materiał na moim kanale. No cóż, spostrzegawczy mogą zobaczyć, że jestem troszeczkę w innym studiu niż zawsze, ale to tylko jest tymczasowe, no i niestety dzisiaj mam mikrofon ze słuchawek, a więc to jakoś może być troszeczkę gorsza, mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzało, ale tak jak mówię, to jest tylko jednorazowe. W każdym bądź razie, dzisiejszy składzik, który wam przygotowałem, jest za około 500 tysięcy monet. No i według mnie to nawet spoko zespół do tego, żeby przygotować się do totsów, żeby nie grać z czymś droższym, żeby nie stracić na prowizji od EA oraz na tym, że rynek jest nieprzewidywalny. No ale cóż, jeżeli to ty chcesz, żebym tobie był składzik, to tam na dole w komentarzu napisz wiadomość z budżetem, z zawodnikami niewymiennymi oraz platformą, na jakiej grasz. No i co, bez przedłużania, lecimy. No i zaczynając, czas wybrać formację. Formacja, która nam będzie dzisiaj towarzyszyła, to będzie to formacja 4-3-2-1, czyli bardzo spoko formacja do gry, aczkolwiek do tego składu nie będzie ona przystosowana, ponieważ w tym składzie mamy tylko dwóch pomocników. Dwóch pomocników, którzy mogą właśnie zagrać w środku pola. Teoretycznie mogłoby dać na siłę trzeciego, ale no stwierdziłem, że po co, skoro i tak w meczu można zmienić tą formację i grać inaczej. W każdym razie na bramce mamy Hugo Llorisa. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, nie jestem co do końca jego przekonany, ale no on musi tutaj być, by dać zgranie dla innych zawodników, ponieważ no 88 divingu, 90 refleksu, 84 ustawienia się, wiem, że to nie są najgorsze statystyki, do tego 87 oceny ogółem, ale niestety coś w nim nie gra, coś w nim nie gra i to jest niestety nadto widoczne, ponieważ no, on się często wylewa w tej FIFA. Nie wiem, czego to wynika, bo naprawdę no overall ma spoko, ma bardzo podobne statystyki do Mike'a Maignan, z tym, że te nowe kopy są troszeczkę gorsze, ale i tak no mówię, to nie jest najlepszy bramkarz, go by się przydało zupgrade'ować na jego lepszą wersję. Nie wiem, jak gra jego lepsza wersja, bo jakiejś recenzji też nie widziałem za bardzo na jego temat, ale myślę, że no tak jak mówię, to jest zawodnik, do którego trzeba zupgrade'ować. Na prawej obronie mamy Hakimiego. Jeżeli chodzi o tego gracza, jest to naprawdę bardzo spoko, 10,5 tysiąca trzeba za niego zapłacić, więc cena takiego solidnego foderu. 95 tempa, 76 gry, 78 fizyki, 83 driblingu. To są naprawdę spoko, spoko staty do tego, no zobaczcie, dajecie mu kotwicę, to będzie naprawdę bardzo fajnie wyglądało, 91 wytrzymałości, więc naprawdę spoko wytrzymałość, bardzo fajne tempo, spoko zwinność i równowaga, no i ogólnie wszystkie statystyki najważniejsze dla bocznego obrońcy jak najbardziej topowe. No i generalnie co można się do niego przyczepić, to to, że ma wysoką precyzję taką średnią w obronie, ale wiadomo, to się da zniwelować wytycznymi i w FIFach od kilku lat aż tak ci boczni obrońcy, którzy no, mają wyższą precyzję w ataku niż w obronie, nie są aż tak bardzo szkalowani. Kolejnym graczem jest Kimpembe. Jeżeli chodzi o tego zawodnika, to jest on naprawdę mega, mega dobry. To znaczy mega, mega dobry. Był mega, mega dobry. Teraz jest po prostu spoko graczem, który no w takim składzie może sobie poradzić. Wiadomo, gdyby był to droższy składzik jakiś, nie wiem, za milion coinsów, to już ja bym go raczej nie umieszczał w tym zespole, bym raczej umieszczał jego lepszą wersję. No ale i tak, 81 tempa, 83 gry w defensywie, 86 fizyki, 70 driblingu. Przede wszystkim ta fizyka robi robotę i niesamowita sylwetka w samej grze sprawiała, że ten gracz jest naprawdę mega, mega OP. Był mega, mega OP, bo teraz wiadomo, weszły te różne nowe karty, które no, sprawiają, że po prostu Kimpembe nie jest już aż tak mega dobrym zawodnikiem. No bo zanika w tym gąszczu wysoko ocenionych kart, no nie ma co ukrywać, ale taki jest cykl życia FIFA.
Kolejnym graczem jest Rafael Varane i on raczej jeszcze przez jakiś czas powinien sobie poradzić, to znaczy do tosów myślę, że da radę, w tosach również jak Kimpembe zniknie w tych gościu wysoko ocenionych kart, 82 tempo, 87 gry w defensywie, 82 fizyki, 65 driblingu. I tak naprawdę to, co wiele razy powtarzałem, to co mi się w Varanie nie podoba, to jest ta jego zwinność i równowaga, czyli 62 zwinności i 39 równowagi. Niestety on się obraca czasami jak wóz z węglem na rondzie, no ale no, to możemy na to poradzić, no nic, no nawet jego ta niesamowita wersja flashback również ma defekty w postaci takich jak chociażby właśnie ten słaby dribbling, ale i tak Varane był spoko, jest spoko, no i będzie spoko, jeżeli dostanie jeszcze parę kart specjalnych, aczkolwiek nie wiem, co musiałoby się stać, żeby mógł przebić tą swoją wersję flashback, ponieważ no wiadomo, to jest polityka EA i oni z Manchester United nie wiem, jakie mają stosunki, ale aczkolwiek ja bym chętnie zobaczył Varana właśnie w swojej lepszej wersji. Kolejnym zawodnikiem jest Theo Hernandez. Jeśli chodzi o tego gracza, nie ma żadnych wątpliwości, że on jest spoko. Według mnie najlepszy złoty lewy obrońca w tej chwili. Bije na łeb na szyję Mendiego, który no, może nie bije na łeb na szyję, ale wiadomo, według mnie jest lepszy niż Mendy. Ze względu na to głównie, że on wygrywa starcia fizyczne i naprawdę w tych starciach fizycznych spisuje się jak rybka w wodzie. To znaczy może nie aż tak mega dobrze, ale on ma przede wszystkim taką sylwetkę takiego dosyć zbitego zawodnika. No i to daje się we znaki. 79 siły, 90 wytrzymałości, 82 agresji. Bardzo fajne tempo również, więc te boki obrony naprawdę są topowe. Środek również myślę, że to dobry, tylko że tego bramkarza w tej linii defensywy przydałoby się ulepszyć. Kolejnym graczem jest gość, którego już dawno nie używałem, czyli Nkunku. No praktycznie w każdym składzie, wcześniej kiedy budowałem właśnie budowanie składu, prowadziłem tą serię, nadal ją prowadzę zresztą, no to Nkunku się znajdował. No ale to coś ostatnio się stało, że Nkunku nie jest już aż tak OP, ale to do składu wpasowywał się naprawdę niesamowicie. W związku z czym ja go postanowiłem tutaj umieścić, ze względu na to, że ma naprawdę mega fajne statystyki, dajcie mu kotwicę cieni, to będzie naprawdę mega spoko wyglądało. Jedynym jego minusem jest to tak naprawdę, że już powoli będzie zanikał i ta jego fizyczność będzie niestety odczuwalna, ponieważ 71 sił, 83 wytrzymałości, no przy takim tempie wydawania kart niestety będzie to dosyć odczuwalne. No i Nkunku, no tak jak zresztą każdy w tym składzie, powoli będzie zanikał, ale tak, mega fajne strzały, przede wszystkim strzał z dystansu, finezyjny, ten trade, który pozwalał mu właśnie fajnie rogale sadzić, jest naprawdę mega, mega plus. Kolejnym graczem jest Tolisso i to właśnie jest taki fenomen, po prostu on stracił na wartości bodajże 200 tysięcy końców, bo on przed tym jak Bayern został wyeliminowany z Villarrealem kosztował naprawdę mega, mega dużo. Teraz ma wszystkie statystyki ocenione powyżej 84 i to naprawdę wygląda bardzo, bardzo ciekawie ta karta. Z tym, że no nie jest już może aż tak mega unikalna, ponieważ wiadomo, wszystkie statystyki niby spoko, ale no jednak mamy na tyle wysoko ocenionych kart, dużo, tak wiele tych kart niesamowitych, że no ten Tolisso nie robi roboty. Gdyby ta karta była w FIFA 18, no dobra, w FIFA 17, to może by naprawdę zrobił furorę. Ale patrząc na to, jakich mamy teraz pomocników, jaki mamy wybór, po prostu jest w czym wybierać, to Tolisso no nie jest aż takim dobrym zawodnikiem, ale generalnie statystyki ma bardzo, bardzo fajne. Kolejnym graczem jest Di Natale i to naprawdę jest mega kozacki zawodnik, co prawda w tej wersji 93 naprawdę to jest już przekozak. W tej wersji 90 nadal daje radę, ale przydałoby się go ulepszyć. Przydałoby się go ulepszyć na tą jego lepszą wersję, z tym, że musicie mieć to na uwadze, że jego lepsza wersja kosztuje no 1 800 000, no 1 950 000 więcej. I to naprawdę jest dosyć, dosyć znaczna różnica, ale tą różnicę czuć, ponieważ ma nie dość, że ma 5 gwiazdek sztuczek na tej lepszej swojej wersji, to do tego wszystkie statystyki lepiej właśnie ocenione. Ale tak, dodajecie tutaj myśliwego, motorniczego i to będzie bardzo fajnie śmigało, w zależności od tego, na jakiej pozycji będziecie nim grali. Ten składzik generalnie jest przystosowany do formacji 4-4-2, ponieważ mamy tutaj takich dwóch środkowych pomocników box to box, do Tolisso bardziej taki, który może zagrać w defensywie, Nkunku, który zdecydowanie poradzi sobie również w ofensywie, Tolisso też w ofensywie również sobie poradzi, ale wiecie, o co chodzi. Na prawym skrzydle mamy Diabiego. Jeżeli chodzi o tego gracza, niesamowicie wyglądająca tego karta 99 tempa, 77 strzałów, to troszeczkę boli, 92 driblingu, 81 tempa. I to wygląda naprawdę przekozacko, ponieważ ma 99 zwinności, 99 równowagi. Ta wytrzymałość troszeczkę boli, bo tylko 79, ale nie martwcie się tym, ponieważ no zawsze można mieć jakiegoś super zmiennika. W związku z czym no to Diaby będzie raczej jednym z pierwszych, który będzie do zmiany. Plus do tego ma naprawdę fajnie zboostowane strzały, ponieważ ma 84 wykończenia, 84 siły strzału, więc jak na skrzydłowego te statystyki są najbardziej chyba ważne. Do tego 88 ustawianie się. I tak jak mówię, głównie ten dribbling robi robotę i dajecie mu tak naprawdę Deadeye albo finisher. Myślę, że Deadeye byłby tutaj lepszy, jako że to jest skrzydłowy, żeby podbić mu strzały oraz podania. Kolejnym zawodnikiem jest Insigne. Mamy tutaj takich dwóch filigranowych skrzydłowych, którzy no nie wiem, jak się odnajdą właśnie w jednym zespole, bo jeżeli ma się jednego filigranowego skrzydłowego, to jeszcze jakoś idzie przeżyć, ale dwóch w jednym zespole to może być już troszeczkę za dużo, bo obaj są szybcy, obaj mają niesamowity dribbling, są słabi fizycznie, a za to Insigne ma naprawdę niesamowite strzały, przede wszystkim te z dystansu finezyjne, 86 właśnie wykończenia, 88 siły strzału, 95 dalekich strzałów, 95 zwinności, 98 równowagi, tylko że 38 siły, 38 siły ma Insigne, a siły Diaby ma 50, <laughs> więc no, to nie są zawodnicy, którzy będą się potrafili się przepchnąć, ale mam nadzieję, że to nie będzie sprawiało jakiegoś dużego problemu. I creme de la creme tego zespołu będzie Kingsley Coman. Jeżeli chodzi o tego gracza, to niesamowicie wyglądająca ta karta, ponieważ no zobaczcie, 89 ogółem, 96 tempa, 85 strzałów, 91 driblingu. To wygląda naprawdę mega, mega fajnie. Jego strzały przede wszystkim zostały bardzo fajnie zboostowane, było 84 wykończenia, 90 siły strzału, 94 zwinności, 87 równowagi, również fizyczność, czyli ta wytrzymałość, którego była największym jego mankamentem na podstawowej jego zwykłej wersji, została mocno, mocno podbita, dzięki czemu Kingsley Coman jak najbardziej jako napastnik albo skrzydłowy może grać. Jeżeli chodzi o cenę tego zespołu, wiem, że może troszeczkę przesadziłem z tym, że no właśnie, bo ten składzik jest do 500 tysięcy monet, ale nie martwcie się, ponieważ ten składzik najprawdopodobniej jeszcze spadnie troszeczkę, No, troszeczkę to nawet może za mało powiedziane, ponieważ do okresu Team of the Season naprawdę ten skład może jeszcze potanieć, w związku z czym ogólnie ja teraz bym, jeżeli oglądaliście mój kanał wcześniej, to naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli oglądacie go teraz, to po prostu to są takie troszeczkę zapchaj dziury przed tymi totsami, żeby po prostu wypełnić no to, żeby algorytm, wbić się w algorytm YouTube'a, chociaż i tak średnio mi to wychodzi. W każdym bądź razie, no tak jak mówię, teraz nie jest to najlepszy moment na budowanie składów, ponieważ te ceny i tak jeszcze mogą troszeczkę spaść. W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o formację w samym zespole, to ja najbardziej polecam 4-4-2, płasko, Coman Natale na napadzie, Insigne z Diabim na skrzydłach i Nkunku Tolisso w środku pola. Jeżeli chodzi o drugą formację, to formacja 4-2-3-1 jak najbardziej może wchodzić w grę. I to będzie według mnie jedna z również bardzo fajna formacja, bo Di Natale na napadzie, Insigne SPO, Kingsley Coman razem z Diabim na skrzydłach oraz Nkunku Tolisso jako defensywni pomocnicy. Ja bym się skłaniał bardziej ku formacji 4-4-2, ze względu na to, że Nkunku tam będzie bardzo fajnie wykorzystywany, bo wiadomo, w tej formacji 4-4-2 ci środkowi pomocnicy są naprawdę bardzo ważni i tam jest ważne to, żeby potrafili zagrać w ofensywie i w defensywie, a tutaj potrzebna jest dosyć mocno defensywa. W związku z czym Nkunku może nie być aż tak dobrze wykorzystywany. Także cóż, na dzisiaj to było tyle, do zobaczenia wkrótce i standardowo oczywiście strzałeczka. Trzymajcie się.